Dzisiaj klasa pierwsza B pokaże, jak udzielać pierwszej pomocy.
Pomoc jest udzielana, zanim przyjedzie karetka. Pamiętaj, udzielaj pierwszej pomocy, kiedy nic nie zagraża twojemu życiu i zdrowiu.
Kiedy ktoś upada, trzeba sprawdzić, czy jest przytomny. Reaguje, trzeba szybko, szybko zadzwonić po pomoc. Zadzwoni pod sto dwanaście. Pogotowie ratunkowe. Powiedz mi, co się stało. Koleżanka upadła i jest nieprzytomna. Podaj adres. Szkoła Podstawowa numer pięć, ulica Jelenia siedem, Wrocław. Zostań przy koleżance, wysyłam karetkę, możesz się rozłączyć.
Sprawdzić, czy coś jest. Jeśli coś jest, to trzeba to wyjąć. Na początku dwa wdechy. Szukaj miękkiego miejsca pod klatką piersiową. Potem uciśnij trzydzieści razy.
Dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście, trzynaście, czternaście, piętnaście, szesnaście, siedemnaście, osiemnaście, dziewiętnaście, dwadzieścia, dwadzieścia jeden, dwadzieścia dwa, dwadzieścia trzy, dwadzieścia cztery, dwadzieścia pięć, dwadzieścia sześć, dwadzieścia siedem, dwadzieścia osiem, dwadzieścia dziewięć, trzydzieści.
Powtarzaj uciski i oddechy, aż nie przyjedzie karetka albo nie wróci przytomność.
Dławi, połóż, połóż na ręce, opuść w dół i, i klep dłonią w plecy, do, dopóki dziecku nie wyleci coś z buzi. Kiedy małe dziecko nie oddycha, też trzeba udzielić pierwszej pomocy. Powtarzaj oddechy i uciski, dopóki nie przyjedzie karetka albo dziecko nie odzyska przytomności. Na początku dwa oddechy i piętnaście uciśnień.
Jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście, trzynaście, czternaście i piętnaście. Powtarzaj oddechy i uciski, dopóki nie przyjedzie karetka albo dziecko nie odzyska przytomności. Jeśli ktoś się zadławi, trzeba szybko pomóc. Zrób chwyt Heimlicha.
Pamiętaj o jałowym opatrunku. Ranie na głowie trzeba ją szybko opatrzyć. Pamiętaj o rękawiczkach.
Do końca.
Kiedy ktoś upadnie i uszkodzi rękę, to trzeba szybko pomóc.
Złamany palec też trzeba szybko opatrzyć.